Ja się chcę Wam pochwalić, że biję żonę. Nie no, żartuję, ja nawet żony nie posiadam. A kolejna rzecz jest taka, że wyglądam dzisiaj w taki sposób z racji takiej, że ostatnimi czasy moje życie jest szybkie i nawet nie miałem okazji zmienić koszulki dla Was, ponieważ tak szybko mija to wszystko, a ja muszę nagrać ten odcinek. Życie jest szybkie i życie też bardzo szybko mija, a do czego konkretnie zmierzam? Zmierzam do tego, że są w życiu też rzeczy, którymi nie warto się martwić. A takimi rzeczami na przykład mogą być włosy na głowie, albo konkretnie, że one wypadają. I chciałbym to dobitnie powiedzieć, że nie warto się tym przejmować. Czapki z głów, drodzy Państwo, ja mam na imię Radek, a to jest kanał Głowa Bez Pokrycia, na którym mówię rzeczy, żeby faceci mogli siebie zaakceptować. A dzisiaj coś specjalnie z dedykacją dla łysych, albo po prostu jest te łasy na wyświetlenia, ponieważ z tego co widzę, to bardziej sprzedają się rzeczy dla łysych, także panowie łysi, będzie więcej rzeczy dla łysych facetów. I w dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić historię, jak ostatecznie zaakceptowałem, że jestem łysy i od tamtego momentu już mnie to jakoś nie martwi i po prostu sobie fajnie z tym żyję i naprawdę siebie akceptuję. Jest to naprawdę mega fajne, polecam. Ale jest też wiele innych rzeczy, które mogę Wam polecić, a konkretnie to, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję na tym kanale i oczywiście skomentowali ten film, ponieważ uwielbiam czytać Wasze komentarze, także polecam to zrobić, a zabierajmy się konkretnie do jakiegoś wstępu do tego filmu. Dobra, zacznijmy tak, że ja się dowiedziałem, że będę łysy już w wieku 16 lat, ponieważ moja bratowa mi powiedziała, że mam już tutaj czapkę papieską i że łysieję, no i był to dla mnie jakiś szok. No i parę lat później, a konkretnie może w wieku 21 lat, 20, ogoliłem się na łyso. I widziałem wtedy w lustrze innego Radka. Widziałem Radka z zacięciami i żeby nie było, ja się do teraz zacinam, mimo że już robię to bardzo długo. Znaczy bardzo długo, już pewien czas już to robię, to dalej się zacinam. To już nie widziałem tego samego Radka, który był wcześniej. Widziałem zupełnie kogoś innego. No to jest magia po prostu. Poczułem, że coś straciłem. Wiadomo, że to tylko włosy, ale poczułem, że straciłem dużą część siebie i może to strasznie zaważyć na relacjach i ogólnie na całym moim życiu, a to tylko włosy, podkreślam, to tylko włosy były. Ale jak zapewne się domyślacie, przyzwyczaiłem się do swojej fryzury i nie było aż tak źle, ponieważ kolegów zachowałem i jako takie kontakty z płcią przeciwną też zachowałem i naprawdę nie były one najgorsze, a nawet bym powiedział, że były lepsze z racji takiej, że 100 razy lepiej wyglądam, jak jestem łysy, niż wtedy, kiedy miałem włosy. Zrobiłem bardzo duży glow up na przestrzeni czasu. I spokojnie, to jeszcze nie jest koniec historii, to się dopiero buduje, ja teraz napięcie buduję, co nie? Ale z tyłu głowy, wracając już do tej historii, z tyłu głowy cały czas miałem nie tylko rondo i czapkę papieską, ale też miałem takiego demona, który mi mówił: nie jesteś w kanonie piękna, straciłeś część siebie, ona już nigdy do ciebie nie wróci, jak się z tym czujesz, wiecie, o co chodzi? To jest właśnie ten moment, w którym twoja własna głowa No, płata ci figle i dopuszcza najgorsze myśli. No i w porządku, ten demonek sobie dalej z tyłu głowy siedział, ale jak to mówią, życie toczy się dalej, no i trzeba żyć, trzeba oddychać, no i też trzeba pracować, ponieważ no coś tam w życiu fajnie mieć i tak dalej, coś sobie kupić i później się w tym pokazać, albo no mieć za co kupić jedzenie. Także no zatrudniłem się do jakiejś pracy, bo zmieniłem właśnie pracę. No i pracowałem w handlu. Ja jeszcze nie wiedziałem, że akurat ta praca, a konkretnie środowisko w tej pracy zmieni mnie tak, że kompletnie siebie zaakceptuję i tego demona wyrzucę, kopając go tak strasznie w dupę. No dobra, ale od początku, jak wspomniałem, pracowałem w handlu. No i wtedy już skojarzyłem fakty, połączyłem kropeczki, że fajnie byłoby się zakolegować ze swoją drużyną, a konkretnie z innymi współpracownikami i nie mieć w nich wrogów, tylko raczej osoby, które lubią mnie, a ja ich. A z racji takiej, że mam zdolność taką, że bardzo łatwo nawiązuję kontakty i mam taką cechę w sobie, że umiem jakoś przyciągać ludzi w pracy i tak dalej. Nie ukrywam, jest to bardzo fajne. Do tego też miałem ten mindset Andrew Tate'a, który mi się wkuł w głowę i mówiłem sobie cały czas, że muszę być coraz bardziej lepszy i podejmowałem się coraz większych wyzwań. Wiadomo, brałem więcej rzeczy na swoje barki, żeby stawać się lepszym, budować dyscyplinę, ponieważ to będzie owocować w przyszłości i naprawdę nie będę tego żałował i dalej podtrzymuję te słowa, że warto czasami bardziej się wysilić, czasami w życiu mieć mniej tych przyjemnych chwil, ale poświęcić je teraz, żeby po prostu mieć tych chwil w przyszłości więcej. To naprawdę polecam. No i w końcowym rezultacie zyskałem sobie dużą sympatię u innych współpracowników, u większości współpracowników, bo do reszty jeszcze zaraz przejdziemy. Dlaczego tak się stało? Ponieważ no, byłem do nich sympatyczny, zawsze szedłem im na rękę, byłem ciekawy ich, oni byli ciekawi mnie, przekazywałem jakąś pozytywną energię, śmialiśmy, żartowaliśmy. No, to po prostu ludzie chyba lubią. Nie odkryłem Ameryki. Byłem człowiekiem dla człowieka. Wiecie, o co chodzi, czajcie bazę. Ale niestety nie każdemu to się spodobało i też Was nie zaskoczę tym, że powiem, że ludzie są różni i była jedna osoba, która no, została pogryziona bardzo przez to, że ja, będąc nowym pracownikiem, bardzo zaklimatyzowałem się, zyskałem dużą sympatię w bardzo krótkim czasie, no i zachowywałem się w tej pracy, jakbym przynajmniej pracował rok, a pracowałem w niej może, nie wiem, z miesiąc, 2 miesiące. No i wyczuła jakąś pseudokonkurencję, a ja żadną konkurencją nigdy dla nikogo nie chciałem być z racji takiej, że zawsze pracowałem na swoje konto, a to, że brałem więcej wyzwań i tak dalej, to tylko mój mindset. Inni ludzie nie byli tak chętni do robienia innych rzeczy z racji takiej, że oni powiedzieli, że oni nie są od tego, od tego są inni, oni mają własny zakres obowiązków, a ja raczej podchodziłem do tego w taki sposób, że w sumie czegoś nowego się nauczę, Może fajnie będzie to kiedyś wpisać w CV, nie boję się tego zrobić, dawajcie mnie to, naucz mnie tego. I mimo że dzielił nas mindset i teoretycznie powinniśmy się i tak dogadać, ponieważ jeśli ty nie chcesz czegoś robić, to ja będę robił i przy okazji będę sobie tworzył jakąś tam inną sieć kontaktów wśród innych ludzi, no to w sumie spoko chyba, co? Nie, troszeczkę ludzie inaczej działają, że tak wam powiem. No dobrze, ale co było dalej w tej historii? Było to, że osobnik, który mnie no nie za bardzo lubił, no gryzło go to, że ja naprawdę no zdobyłem tę sympatię i no wcieliłem się dość szybko w tę ich gromadkę, no nagle zaczął wbijać we mnie szpileczki, żeby wiadomo, no strącić to moją pewność siebie, żeby on nie był taki pewny siebie, żeby mu pokazać, że on wcale nie jest taki fajny, żeby mu pokazać, że nie jest taki idealny. Żeby nie było, bo jak mówię o szpileczkach, to prawdopodobnie sobie wyobrażacie, że były jakieś żarty. Ja od razu mówię, że ja naprawdę mam duży dystans do siebie i ja potrafię się z siebie śmiać. Ale naprawdę, jak już zauważacie taką desperację, że ktoś wbija was te szpilki tylko wyłącznie dlatego, żeby traktować was jako jakieś voodoo, żebyście czuli ból i tak dalej, żeby tylko was zdyskredytować, żeby wam pokazać, że nie jesteście tacy fajni, albo że nawet oni są lepsi od was i tak dalej, to to czuć, naprawdę to czuć. Na pewno każdy z was miał taką sytuację, że ktoś komuś czegoś możliwie zazdrościł i nagle musiał w niego wbijać szpilki i tak dalej. No i wiecie, to się naprawdę da wyczuć. I ta osoba obrała sobie za cel moją fryzurę, a konkretnie jej brak i cały czas po niej cisnęła. I cały czas jakieś głupie żarciki, z których tylko oczywiście ona się śmiała i tak dalej. To było coś na zasadzie takiej, że ja do niej podchodzę i mówię tak, słuchaj, ja pójdę do toalety, bo zaraz się zeszczam w gacie, czy mógłbyś mnie na chwilę zastąpić?
Nie, bo jesteś łysy, kurwa.
Słuchajcie, ja naprawdę jestem ostatnią osobą, która miałaby jakąś chęć tworzenia wewnętrznych konfliktów w miejscu pracy. I naprawdę nie reagowałem na to. Pomyślałem sobie, dobra, gość może ma trochę nierówno pod kopułą, no coś go musi po prostu gryźć prywatnie i musi się na kimś wyżyć. No dobra, tam zdzierżę go przez te parę godzin i jest spoko i tak dalej. Z większością i tak się przecież lubię, no to zawsze musi ktoś znaleźć się, chociaż ta jedna osoba, która ma nierówno pod kopułą. Życie nie wygląda zbyt pięknie. Ale słuchajcie, z czasem to naprawdę było już niesmaczne, bo zaczęło się jakieś kłamanie na mój temat i mówienie, że ktoś coś brzydkiego o mnie powiedział. Przepraszam, spojrzałem przed chwilą na telefon. To okazało się nieprawdą, ponieważ ja to od razu konfrontowałem, ponieważ jeśli ja słyszę, że ktoś może ewentualnie mieć jakieś zarzuty wobec mnie, no to chciałbym to wyjaśnić bardzo kulturalnie, spytać się, czy masz coś do mnie i tak dalej, czy możemy o tym porozmawiać. Takim po prostu już jestem człowiekiem. No i w porządku, to też już odpuściłem, ale już w pewnym momencie zdenerwowałem się, kiedy już słyszałem takie głupie pytania od tej osoby, która mnie nie lubiała, Czy na przykład kobiety podczas seksu podnieca to, że jestem łysy? Ile miałem partnerek seksualnych dlatego, że jestem łysy? Czasami nawet już miałem takie myślenie, że nawet może ja mu się podobam. No i super, ale wszystko ma swoje granice. No i pewnego razu już tak się oburzyłem, już po prostu nie wytrzymałem. I powiedziałem sobie, niech się dzieje co chce. I podszedłem do niego i na freestylu mu powiedziałem: słuchaj, ja sobie doskonale zdaję sprawę, że gdybyś prawdopodobnie znalazł się w moim ciele, no to prawdopodobnie byś wziął taboret, no i zrobił to, co konieczne. Ale ja nie jestem tobą i ja tego nie zrobię. Bo w przeciwieństwie do ciebie akceptuję siebie, lubię siebie, cieszę się, że jestem człowiekiem zdrowym, jest wszystko zajebiście. Bardziej onieśmielonego człowieka po rozmowie nie widziałem. I nie ukrywam, że od tamtego freestylu już miałem spokój i nie miałem już żadnych docinek. Oczywiście później się już pojawiały, ale takie bardziej ze smakiem i tak dalej, które naprawdę fajnie się już słuchało i było ono już bardziej naturalne i to już było po prostu czuć. Ale właśnie w tym czasie okrutnie skopałem po dupie tego demona, który siedział mi z tyłu głowy, ponieważ wtedy zrozumiałem i teraz właśnie przechodzę do sedna tej historii, co można z niej wyciągnąć. Otóż zrozumiałem to, że ludzie nie będą Cię postrzegać. Znaczy wiadomo, to jest pierwsze wrażenie, ale ludzie na dłuższą metę nie będą patrzeć, czy Ty masz włosy, czy masz tego fluffy haira, czy nie wiadomo co. Tylko patrzą, jaką Ty energię im dostarczasz, jaką wartość im dostarczasz i jakim jesteś człowiekiem. I warto sobie to na przyszłość zapamiętać. I przede wszystkim akceptacja jest bardzo ważna w naszym życiu, ponieważ bardzo dobrze działa na relacje z innymi ludźmi i zawsze będę to mówił. Dobra, ale odstawmy te wszystkie relacje z innymi na bok, ale skupmy się na relacji z samym sobą. Posłuchaj mnie, jeśli tobie włoski wypadają, zakola się powiększają, no włosy się nie trzymają głowy, to chciałem ci po prostu powiedzieć, że nic się nie dzieje, spokojnie, nic się nie dzieje, po prostu dojrzewasz. No dobrze, ja już w sumie Was dłużej nie będę trzymał, skończyłem historię, mam nadzieję, że będziecie mieć jakieś przemyślenia na ten temat. Ja oczywiście zachęcam do komentowania, możecie się też podzielić jakąś swoją historią z bycia łysym wariacikiem. W porządku. Dobra, ale tak jeszcze na koniec chciałbym przypomnieć o tej łapeczce w górę, subskrypcji na kanale, no i też zapraszam na Instagrama, gdzie czasami pojawiają się krótsze, fajniejsze wideosy, gdzie tam ciekawe czasami rzeczy powiem, a czasami nie. No i w sumie w zasadzie to tyle. Dziękuję za uwagę, że dotrwaliście do końca. Pozdrawiam.